Siemaneczko mordeczki, ja jestem Endi i witam was bardzo serdecznie po małej przerwie. No i co? Dzisiaj troszeczkę sobie pogadamy, popracujemy, po prostu na magazynierze, bo mam trochę rzeczy do przekazania, trochę do zapytania. No i lecimy z tym koksikiem, nie? Ogólnie zacznijmy od tego, może odcinków nie było dawno, no trochę, no nie było. Bo tam odcinek z farminga, którym klucze podaję, no na różne maszynki, które odkryłem, że coś takiego jest, żebyście mieli. Poprzednio był odcinek z wycinki właśnie tych pni, usuwania. Jeśli chodzi o MTA, patrząc o serwerek, PIXEL tutaj, MTA. Ale co ważniejsze, dlaczego odcineczków nie ma ostatnio, no i tak przerwy i tak dalej. Tak mówiłem w jednym z odcinków, a trochę krucho, jak lataliśmy samolotami, tam było powiedziane, studia i tak dalej. Więc no trochę są problemy pod tym względem, ale za to grę zwaną Tetris, można powiedzieć, mam już prawie skończoną. Tworzymy sobie projekt taki grupowy. Mamy zrobić po prostu jakiś projekt pierwszy, nie wiem jak to opisać, nie? Coś prostego i tak dalej. Wybraliśmy sobie Tetrisa. Na drugi projekt, który musimy zrobić, jeszcze nie wiemy co zrobimy, ale to już musi być gierka online albo aplikacja online. Się zastanawiamy jeszcze tam nad kilkoma opcjami, zobaczymy co z tego wyjdzie i też będę musiał czas poświęcić, wiadomo, żeby to zrobić, tak jak teraz było. A w międzyczasie dla siebie powtarzam, tak ogólnie, stwierdziłem, że wezmę, zrobię bota Discordowego, więc... No i siedzę przy tym kilkanaście dni z rzędu, bo chrapkę mam, jak mam wolne, wiadomo, ten czas i tak dalej. I tworzę tego bota. Wy teraz możecie sobie na ekranie popatrzeć, jak to wygląda, bo on działa. Tylko wiadomo, dźwięku nie będzie, bo prawa autorskie, może tam jest NCS, ale wiecie, wolę i tak, bo no po prostu. No i nawiązując dalej do tego bota, bot puszcza muzyczkę, wszystko spoko działa, ja nie narzekam. Zrobiłem sobie bota, który dużo rzeczy posiada. Jest to bot prywatny, dlatego nie pytajcie go, znaczy go, nie pytajcie mnie w komentarzach, czy ogólnie go udostępnię, bo prawdopodobnie tego nie zrobię, bot jest moim prywatnym i stworzonym po prostu przeze mnie, nie? A teraz przejdźmy do ważniejszych rzeczy, czyli co u was, widzowie? Jak się czujecie, jak tam czas leci i tak dalej, bo wiecie, co się dzieje u sąsiada. Tak to określę. Miałem o tym nie wspominać, ale fakt faktem. Widziałem dzisiaj na TikToku bardzo fajny filmik, gdzie niedźwiedź wskakuje do zagrody ze świniami. No i porównanie to było, tak ujmę, powiedzmy trochę głupie, ale z drugiej strony bardzo prawdziwe. Na tą chwilę tak patrząc, co się dzieje, nie? Taki niedźwiedź skakuje i chce jedną świnię zabić, nie? Wybiega nagle druga I obydwie zaczęły się bronić, nie? No i niedźwiedzia przegoniły. No i jak tu nawiązywać? Każdy chyba wie i każdy to rozumie, nie? I dobra, ogółem czasu też trochę minęło, trochę tutaj było tamtego, trochę się robiło. Muszę w ogóle też z Twitcha znowu wrócić, bo przestałem przez to, że czasu nie było. No czasu nie było, po prostu co ja zrobię? No nic nie poradzę, tak wyszło. Ale widzicie, staram się. Chcę dla was tutaj zrobić odcineczek. Z drugiej strony, jak widzicie, jest. Nagrałem, wstawiłem. A żeby nie było, wy widzicie to we wtorek, ja to nagrywam w poniedziałek, więc wow, możecie powiedzieć, no nie jest jakieś opóźnienie, widzicie, powstawienia czy coś, że to jest jakiś zapasowy film czy coś, tylko tak powiedzmy od razu wstawiony, nie? Więc też to możecie docenić, zostawiając łapencję w górę. No 30 łapek byłoby miło, jakbyście wbili. Pod ostatnim filmem właśnie nie wbiliście, szkoda. Ale co zrobić? Nie każdy musi zostawić, nie? Ale miło by było, jakbyście pod tym zostawili 30 łapek. Byłoby bardzo pięknie. No i milutko, nie? I ogółem, tak też tutaj nawiązując, kurde, kurier, jak wiecie, jest przeniesiony, nie? Jeżeli ktoś nie wie, to aż pokażę. Tutaj jest teraz na mapie. A ja o tym wiedziałem ogólnie, już od dawna wiem, że był przeniesiony w ogóle, nie? I co mi się podoba bardzo, to jest informacja taka, Boże, nie tutaj, przewodnik. W końcu dopisali tutaj usuwanie pni, jest na 14 poziomie. Jeżeli jesteś nowym widzem, to patrz, tutaj od razu informuję, że poziomy zostały zmienione, a jeżeli jesteś starym widzem, a nie wiedziałeś o tym, to też informuję, żebyś wiedział lub wiedziała, żeby nie było tutaj. Dalej, może sobie zakręcimy kółkiem, bo prawdopodobnie mam 8 tych, to, a już 9. Pach. No, nawet 10 już, dobra, spoko. Nawiązując jeszcze do ważnych tematów, widzowie, sprawa wygląda następująco. Co byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale, nie? Chciałbym się tak dopytać, co byście chcieli zobaczyć z serwerka, co chcielibyście ogólnie pooglądać, bo chętnie bym, wiecie, chciał jakiś, nazwijmy, content, z drugiej strony obudzić, ale też nie mam trochę pomysłów, muszę powiedzieć. No taka prawda jest, nie? Bo co tutaj mam wstawiać? Non stop jedno, non stop jedno, non stop się powtarzać? Nie chcę, nie? Dlatego też się pytam, piszcie w komentarzach śmiało, nic nie boli. Możecie napisać, może dacie ciekawy pomysł na odcineczek, dzięki czemu będę mógł wtedy nagrać specjalnie dla was taki odcineczek. A jeżeli coś będzie ciekawego, bardzo ciekawy pomysł, jeżeli wszystko, to prawdopodobnie nawet poinformuję o tym w filmie, kto dał taki pomysł, więc piszcie śmiało.
Mam ponad 160 punktów tutaj, 200 potrzebuję, żeby na szybkie bieganie mieć, więc stwierdziłem, że sobie powbijam, bo kurde, nie wiem, wózek widłowy mnie tu korci, żeby mieć, nie wiem po co. Z jednej strony mógłbym, wiecie, mogę go wbić, z jednej strony, z drugiej nie potrzebuję. Czas i tak, i tak, ale wiecie, lepiej tam bym zarobił i tak dalej. Mógłbym w ogóle auto też jakieś sobie ogarnąć. Odcinek bankowy, pamiętacie, który był specjalnie dla was, bo wbiliście szybko łapki. Do kasy nie mam przy sobie, wszystko w banku siedzi. Jest kozak, nie? Kocurek taki malutki, można powiedzieć. Statystycznie tutaj wszystko się ładnie wybija i wszystko leci. Zobaczymy w ogóle, jak to pójdzie. 700 dopiero dolarów z tego zrobiłem, ale fakt faktem troszeczkę będzie. A w ogóle poziom się wbija. Ciekawe, czy coś się zmieniło, bo teraz nie zauważyłem, czy jest nadal jeden? Nie, chyba za paczkę jest jeden, czyli 4, tak mi się wydaje. Albo kuriera mylę, nie pamiętam szczerze. Dawno mi nie było na kurierze, znaczy kuriera. Magazynier tutaj, no to kuriera mylę właśnie, dobrze powiedziałem. Już się myślałem, że walnąłem, ale nie było faila, więc jest ok. I dobra. Tutaj mamy paczki ostateczne, wszystko spoczko. Muszę się znowu wkręcić w to, powrócić mocno, a też za niedługo praktykę będę zaczynać. Może dobra, za niedługo, trochę przeginam. <laughs> Za miesiąc, bo kwiecień musi jeszcze zlecieć, bo w maju zacznę, więc nie wiem, jak wtedy będzie z odcinkami, ale wiem na pewno, że jeżeli będzie ciekawie z praktyką, że wiecie, będę wracać niezmęczony, to postaram się, żeby live'y były, ale nie obiecuję na pewno, bo to zależy w większości od mojego internetu, co mnie bardzo irytuje, ale jeżeli się uda, to się uda, nie? Teraz kurde też, żebym się obudził i będzie pięknie. Bo były live'y i były i były, ale w końcu przestałem robić, bo znowu czasu straciłem i tak dalej. Drugi projekt, mówię, trzeba będzie zacząć, to nie wiem, jak to z tego wyjdzie. Dlatego was, widzowie, informuję, żebyście wiedzieli, a wypiszcie, co byście chcieli zobaczyć w komentarzach, nie? Taki krótki, informacyjny odcineczek na pracy na kurierze. Moim zdaniem starczy. Z jednej strony patrząc, bo co tutaj więcej, ja pewnie jeszcze sobie trochę popracuję. Jutro się odcineczek ukaże, prawdopodobnie o 17 we wtorek, będziecie to już mogli zobaczyć, a ja się tu jeszcze pobawię dla miniaturki pewnie. No i trzeba będzie odcineczek zmontować, wiadomo, nie? Jeszcze z tym trzeba będzie się troszeczkę pobawić i z głowy. Ale najbardziej się cieszę, że powróciłem do was, widzowie, że grę Tetris prawie mam skończoną, że bot mój Discordowy jednak działa, którego zrobiłem i bardzo się z tego raduję. No bo wiecie, pierwszego bota, którego w życiu stworzyłem, nie? No to jest też trochę radości z tego. I co tutaj więcej, nie będę przedłużać, jak mówiłem, dlatego żegnam się z wami. Do następnego odcineczka. Siemaneczko.